Monsieur Korwin-Mikke, une minute.
Należy się oczywiście azyl, ale w pierwszym kraju, do którego przybędą. Tam już ich życie, przepraszam bardzo, tam już ich życie nie jest zagrożone. I dlaczego oni jadą dalej? Bo pewna blondynka z Berlina obiecała im wysokie zasiłki. Czy zrobiła to z głupoty? Trudno powiedzieć, ale obawiam się, że pan Brunon Gollnisch może mieć rację, że komuś zależy na tym, żeby pozbyć się z Europy Europejczyków, a na ich miejsce sprowadzić bardziej potulnych niewolników z innych kontynentów. Natomiast y, kiedy umarł Mao Tse-tung, to liczba, i skończył się system, system przydziału kartek ryżu na kartki, liczba Chińczyków zmalała o sto milionów. Tak samo tutaj, proszę Państwa, te dziesięć tysięcy zginęło, bo uchodźcy rejestrowali jedno dziecko w kilku rodzinach, a kiedy wprowadzono odciski palców, to dziesięć tysięcy dzieci gdzieś tajemniczo zniknęło. Dziękuję za uwagę. A poza tym sądzę, że Unia Europejska powinna być zniszczona. O!
Madame Hohlmeier.